Ranking irytujących słów. Game changer. Coś jest game changerem, to jest game changerem. Nie no, w ogóle nie jest irytujące moim zdaniem. 10. Smutek. Ojeju. Ktoś tak mówi, to po prostu szkoda mi tej osoby. Została z trendami jakieś 10 lat temu, no i już nie ogarnia. Taka piątka. Dzionek. To też takie boomerskie. Ale dzionek jest takie pozytywne. Jak jakiś boomer ci mówi dobry dzionek. 7. Niunia. O matko, to z kolei odwrotnie. Ale niunia. Nawet jak intencja jest dobra, to mam takie, co ja mam z tym zrobić? 2. No, moim zdaniem to nie jest irytujące, ale może już ja jestem boomerem. Takie 9. Epicki, no trochę już przestarzałe. Zapominam o istnieniu w ogóle takiego słowa. Ktoś to powie, to mam takie, o, bez kitu takie słowo istnieje. Nie używam, ale jakoś bardzo mnie nie irytuje. Taka szóstka. Żyćko, ojeju. Nie no dobra, to trochę irytuje. Tak na trójkę bym to dała. Kitrać. Raczej neutralny stosunek. Czwórka. Pieniążki. Ludzie mówią, że pieniążki ich denerwują. Nie chcecie, to mi oddajcie swoje pieniążki. Ja pieniążki bardzo lubię. Ósemka. Kalko. Takie pozytywne, ale no trochę cringe'uwa.